Dylematy na raty. Dylematy na raty. Dylematy na raty. Dylematy na raty.
Cześć, witajcie na naszym kanale Dylematy na raty. Z tej strony i Asia.
Maciek.
Słuchajcie, jest nas już ponad setka.
Yes! Jesteśmy przeszczęśliwi, jest to dla nas niesamowita radocha. Nie spodziewaliśmy się, że będzie nas tak dużo. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy za subskrypcję, za to, że dołączacie do naszego kanału. Wielkie dzięki.
Czujemy, że jesteśmy w fajnym gronie i tak naprawdę możemy iść dalej. A żeby pójść dalej, to co obiecywaliśmy już wcześniej, że będziemy pokazywać Wam różne takie jakieś triki, jakieś takie rozwiązania, dokładnie, rozwiązania, które się pojawiają na naszej budowie, które nie są być może takie powszechne.
Rozwiązania.
Jednym z nich jest izolacja pozioma, ponieważ jest to rozwiązanie, którego ja osobiście nie widziałam chyba nigdzie, ale
No jest ono prawdopodobnie rzadziej spotykane, nie jest takie typowo standardowe. O, jest Mruczek z nami już. Już przyszedł.
o, witamy Pana.
On ma parcie na szkło.
<laughs> Dokładnie tak.
On chce zostać gwiazdą YouTube'a.
Albo ma parcie na chrupki.
W ogóle się z nim nie umawiamy, on tu po prostu zawsze jest i czeka. Także pogoda jakakolwiek jest, to on tu jest i czeka.
To jest stróż tej budowy.
Ale to rozwiązanie, które zostało tutaj zastosowane, jest podpowiedzią i za namową naszego wykonawcy, który na bazie wieloletniego doświadczenia zmienił właśnie sposób robienia izolacji poziomej w ten sposób, żeby problem na styku już od wewnątrz, na styku posadzki ze ścianą, to jest takie miejsce, w którym lubi się pojawiać wilgoć, żeby ten problem rozwiązać. I tutaj zastosował takie, no jak mówiliśmy, dość nietypowe rozwiązanie i chcemy Wam je teraz pokazać.
Dokładnie tak, dlatego że rozwiązanie nie jest drogie, a być może działa, nie działa, warto być może zastosować, bo nie kosztuje to zbyt wiele, a zawsze jest to jakiś sposób na to, żeby uniknąć jakichkolwiek kłopotów.
Także zapraszamy Was do tej krótkiej prezentacji. Może to Was jakoś zainspiruje i nie wiem, uznacie, że takie rozwiązanie jest ciekawe. Tutaj macie przykład wykonania izolacji przeciwwilgociowej. Pod ściany zewnętrzne i wewnętrzne idą dwie warstwy papy, piątki. Jedna warstwa, ta pod spodem jest zawinięta na ścianę fundamentową i zgrzana na gorąco. Ocieplenie styropianem jeszcze przed zasypką było tylko do połowy fundamentu.
a później zostanie wykonana po wymurowaniu dwóch warstw z pustaków. Zostanie dodatkowo przyklejony pas papy od ściany fundamentowej na ścianę z bloczków i dopiero później zostanie doklejona warstwa styropianu. Natomiast wewnątrz na całym chudziaku będzie przyklejona, później na samym końcu już po wszystkim przed posadzkami będzie przyklejona na gorąco papa. Na papę pójdzie folia, na folię pójdzie 15 cm styropianu i wylewka. To jest ten moment, w którym została właśnie doklejona papa. Ten ostatni element pomiędzy bloczkami fundamentów a ścianą domu. Czyli podsumowując, tutaj pod ścianami idą dwie warstwy papy, z czego jedna warstwa jest zawinięta i przyklejona na bloczek fundamentowy. Po wymurowaniu ściany, po zaizolowaniu też do tej wysokości, tam to jest około 30 cm, jest też na gorąco przyklejany pasek papy. Oczywiście wewnątrz, po zakończeniu prac, też będzie izolacja wykonana papą termozgrzewalną. Schemat tej izolacji przedstawię na rysunku dołączonym na filmie. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. To eliminuje problem, który się czasami pojawia w niektórych domach, że wewnątrz jednak gdzieś tam pojawia się ta wilgoć na tym styku, więc jakby taka otulina myślę, że dobrze eliminuje ten problem. Jak widać, ona to jest wykonana wokół całego budynku. I po doklejeniu styropianu fundamentowego wygląda to w ten sposób. Ten fartuch z papy wchodzi tam niżej, a do góry zostanie przykryty styropianem elewacyjnym.
Słuchajcie, dziękujemy bardzo w tym krótkim filmie za Waszą uwagę, za Waszą obecność. Subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami, klikajcie, komentujcie, po prostu bądźcie i razem z nami przechodźcie przez tą drogę dylematów na raty w budowie, jak budować, żeby nie zwariować.
Napiszcie coś, co sądzicie o takim sposobie wykonania izolacji poziomej i zapraszamy Was na kolejny odcinek, który prawdopodobnie będzie odcinkiem statusowym.
Dokładnie tak. A my idziemy nakarmić mruczka.
Dylematy na raty. Dylematy na raty. Dylematy.